Witam kochani, dzisiaj dwudziesty siódmy dzień września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ruda Śląska. Jesień się zbliża. I tutaj człowiek, który właśnie dba o swoją świątynię ciała w podeszłym wieku, ale no figurę ma, wiadomo. I tak wygląda właśnie dbanie o Kościół, czyli o świątynię. Pierwszy Koryntian trzy, szesnaście, siedemnaście. My jesteśmy świątynią. Czyli nasze ciało ma być święte, tak jak Chrystus miał święte swoje ciało, które bez grzechu. I teraz nam błogosławi. A my sami musimy dbać i zbawiać sami siebie. Pierwszy Tymoteusza, czwarty rozdział, szesnasty werset. Błogosławię.